Podobno kobieta potrafi z niczego zrobić sałatkę, placka i kłótnię. Ja myślę, że kobieta z niczego również, jak tylko chce, potrafi zrobić makijaż, ale musi chcieć. Nic nie jest w stanie zmusić kobiety, jeśli ona sama tego nie chce. Więc jeśli chcesz, to zapraszam Ciebie dzisiaj do nagrania krótkiego, w którym zrobię makijaż praktycznie z niczego. Ponieważ przypuszczam, że każda z nas, dziewczyny, każda kobieta ma w swojej łazience, w swojej toaletce jakiś fluid, czy jakiś krem CC. Więc użyj go <laughs> do swojej sałatki, do swojego makijażu. Nakładam w tym momencie rękoma, czyli nie pędzlem, nie beauty blenderem, nie muszę mieć, żeby to zrobić. Nie muszę mieć wszystkich składników na moją sałatkę, żeby ona powstała. Nakładam po prostu krem CC. On się pięknie rozprowadzi rękami również, uwierz. <laughs> Co dalej? Jeśli powiedzmy, że nie mam składników <laughs> na mój makijaż, nie mam składników na moją sałatkę. Zawsze w całej rodzinie śmiejemy się z mojej mamy, bo ona potrafi. I tak pamiętam w dzieciństwie, w lodówce nie było nic, ale obiad zawsze był. Z niczego zawsze zrobiła, nawet nieraz dwa dania. Więc co teraz? Teraz przypuszczam, że każda z nas dziewczyny ma w swojej łazience jakiś cień, w swojej toaletce jakiś cień, jakiś tam zawsze się znajdzie. Ja sobie wydobyłam taki jeden, który już mi się kończy. I zobaczycie, myślę, że mi wyjdzie, bądźcie ze mną, zobaczymy, czy wyjdzie. Wklepię go sobie na mój policzek palcem. Czyli nie muszę mieć wszystkich składników, nie muszę mieć pędzli. Mogę, oczywiście mogę i polecam dziewczyny. Polecam, kupujcie sobie pędzle, jeśli nie macie, bo odkryjecie, jakie nakładanie cieni jest łatwe i fajne, jakie cuda można zrobić na oku, jak się ma dobry pędzel. Na marginesie wczoraj rozmawiałam z jedną panią właśnie o pędzlach i mówi, czemu te pędzle u was takie drogie? U was znaczy w Mary Kay, ponieważ się nie przedstawiłam dziewczyny. Jestem od 6 lat ambasadorką marki Mary Kay. Zakochana absolutnie w tych kosmetykach. Zawsze mówię, że nawet gdybym nie była tą konsultantką, ambasadorką, to i tak bym polecała wszystkim kobietom naokoło. Przynajmniej spróbowanie. Więc od 6 lat pomagam kobietom właśnie w zakupach kosmetycznych, doradzam i właśnie dlaczego? Dlatego, że bardzo często okazuje się, że wcale nie musimy mieć tony kosmetyków, żeby fajnie wyglądać, żeby fajny makijaż sobie zrobić. I co więcej, nawet nie musimy umieć nie wiadomo jak, żeby właśnie to zrobić.
Popatrzcie, wklepałam sobie, myślę, że żadna sztuka. Wklepałam sobie cień, specjalnie użyłam takiego ciemniejszego, żeby było widać trochę po drugiej stronie, ale nawet jeśli nałożysz cień, który jest w kolorze skóry, taki jakby często na szkoleniach się śmiejemy, agresywny beż, czyli po prostu beż, którego nie widać, ale rzeczywiście każdy kolor daje coś, daje jakiś wkład. Więc wklepanie sobie cienia myślę, że nie będzie żadną trudnością. Celowo nie będę nakładać kredki, chociaż bardzo lubię na co dzień, bo chcę, żeby był totalny minimalizm. Użyję natomiast tuszu, dziewczyny, bo chyba każda z nas ma jakiś tusz w swojej łazience. Dziękuję za wszystkie serduszka, dziękuję, że jesteście. Chodźcie. Zapraszam w ten piękny zimowy poranek. Ja użyję takiego tuszu, który bardzo polecam wszystkim kobietom, szczególnie porą zimową, gdzie pada śnieg, jest różnie wilgoć w powietrzu i czasami bywa, że się wszystko po prostu rozpływa. Ten tusz, mimo że nie jest wodoodporny, to jest mistrzowski tusz, który się nie odbija, nie marze. Oj, fajnie sobie można nim wszędzie dojechać, bo ma małą szczoteczkę, ale ta szczoteczka ma różnej długości włoski i dzięki temu uchwyca wszystkie włoski. Popatrzcie, co tutaj się już wydarzyło. Jak się bardzo wydłużyły. No po prostu, słuchajcie, muszę aż przybliżyć. Popatrzcie, <laughs> jak się tutaj wydłużyło. No niesamowicie. Więc jego właśnie fenomen polega na tym, że ma taką sprytną szczoteczkę, którą wszędzie można dojechać i wszystkie włoski uchwyci, bo zobaczcie, to jest taka choineczka. I ma też włoski tutaj na samym końcu. Dobra, to tyle o tuszu. Robimy nasz makijaż z niczego. Coś z niczego dzisiaj powstaje. Bo kobieta z niczego potrafi zrobić. Tak mnie to śmieszy, dziewczyny, bo to jest taka prawda, to jest niesamowite. My jesteśmy niesamowite kobiety. Z niczego potrafimy zrobić sałatkę, placka i kłótnię. <laughs> Nawet kłótnię. Jejku, jak ten piorunująco po prostu tutaj.
Przez to, że nie mam kredki nałożonej, to jeszcze bardziej to widać, bo widać na tle powieki. Bo widać na tle powieki. Dziewczyny, popatrzcie, jak fajnie. Praktycznie tak, mam bardzo rzadkie rzęsy, mam w ogóle wyjałowione brwi, <laughs> więc po prostu jest tutaj co robić. Ale też dzięki temu nagraniu chcę właśnie pokazać, że wcale nie trzeba nie wiadomo czego, bo zawsze można właśnie coś poprawić, fajnie wyglądać w kilku dosłownie krokach przy użyciu tego, co mamy. Ale ja muszę sobie poprawić brwi, dziewczyny. Nie wiem, czego wy używacie, ale myślę, że każda z nas w swojej łazience ma coś do brwi. Z tego, co słyszę, to różne dziewczyny używają. Niektóre się malują cieniami. Żeby się pomalować cieniami, to warto jest mieć taki pędzelek, który ma tutaj o takie zakończenie. U nas w Mary Kay jest taki pędzelek tutaj do rozczesywania brwi, a z drugiej strony właśnie do tego. Więc żeby się pomalować cieniami, to warto mieć taki pędzelek. Ja się lubię malować kredką do brwi, więc szybciutko pozwólcie, że to zrobię. Sałatkę placka. O, ja mam gęste brwi, nie muszę się malować. No, szczęściara, nie? Szczęściara. Fajnie. Fajnie. No, ja widocznie w kolejce stałam po coś innego. <laughs> Dziewczyny, więc kilkoma ruchami ogarnęłam swoje brwi. I jak widzicie, nie jest to jakiś wielki, wielki makijaż, nie wiadomo co, ale słuchajcie, to jest naprawdę fenomen, że można... Czego użyłam? Użyłam fluidu, użyłam tuszu, użyłam kredki do brwi i cienia, po prostu jakiekolwiek nałożysz, będzie pięknie wyglądać. I teraz nałożę, dziewczyny, błyszczyk. Błyszczyk, myślę, że każda kobieta w swojej łazience ma. Z tego, co słyszę, to większość właśnie kobiet ma błyszczyki. Są różnej jakości, różnych firm. Ja bardzo lubię też, lubię szminki i lubię też błyszczyki Mary Kay, bo one się nie sklejają i są naprawdę, jak na błyszczyki, to bardzo trwałe. Najbardziej lubię w połączeniu z konturówką, ale dzisiaj rządzi minimalizm.
I super. I popatrzcie, to jest w ogóle niesamowite. Popatrzcie, jak tylko nałożenie błyszczyku. To jest zwykły błyszczyk bez koloru, ale właśnie z drobinkami rozświetlającymi. Popatrzcie, jak powiększa usta, jakie są soczyste. Od razu. Ja go tutaj trochę dużo nałożyłam, ale celowo to, żeby było po drugiej stronie tak. Mam bardzo ładną cerę, czytam komentarz. Tak, dziękuję. Słuchajcie, moja cera się poprawiła właśnie dzięki świadomej pielęgnacji marki Mary Kay. Jeśli po raz pierwszy słyszysz to pojęcie, napisz do mnie koniecznie. Najlepiej SMS, bo ginę w gąszczu internetowym. 515 663 875 515 663 875. Chętnie udostępnię Tobie informacje i do próbowania. Taką właśnie zestaw takiej świadomej pielęgnacji. Dziewczyny, więc popatrzcie, jak mi się zmienił wygląd, a praktycznie, no powiedzmy, no nic nie zrobiłam. Wklepałam palcem i cień, może to być jakikolwiek cień, jaki masz. Trochę podciągnęłam brwi, rzęsy tuszem, każda z nas ma tusz, błyszczyk <laughs> chyba każda z nas ma. No, mi oczywiście tutaj jeszcze brakuje różnych rzeczy na policzku. No, dodam sobie nawet troszeczkę, chociaż wklepię palcem mój różyk, bo ja bardzo lubię. Dodanie różyku dodaje taki fajny powiew młodzieńczego looku. <clears throat> Ale nie będę się na tym skupiać, bo nie chodzi o jakiś wielki wyjściowy makijaż. Popatrzcie, jak się zmieniło. Po prostu to jest niesamowite. I ile się zmieniło przez te parę rzeczy. Kobieta z niczego potrafi zrobić sałatkę, placka, kłótnię i makijaż. Jeśli potrzebujesz w tym kontekście pomocy, to zapraszam do kontaktu, ponieważ, tak jak powiedziałam, doradzam, pomagam kobietom w zakupach kosmetycznych. Uwielbiam markę Mary Kay, uwielbiam kosmetyki Mary Kay i zawsze polecam zakup kosmetyków Mary Kay. Ale jeśli masz swoje ulubione, to używaj swoich ulubionych. Ważne, żeby dawały Tobie radość, żeby dawały Tobie rezultaty, żeby obcowanie z nimi było dla Ciebie przyjemnością, a nie przykrą jakąś tam koniecznością zrobienia tej sałatki, <laughs> tylko z miłości, z radości. Dobrego dnia, uciekam. Dzisiaj być może będzie jeszcze jedno nagranie, nie wiem, <laughs> ale na pewno będę się robić na milion, ponieważ szykuje się dzisiaj impreza. To będzie chyba dużo, dużo większy makijaż. Trzymajcie się mocno, zapraszam do kontaktu. Dobrego dnia. <laughs> Dziękuję za polubienia, udostępnienia, obserwacje, komentarze.